Cześć! Masz dane dwa okręgi. Opisz tą sytuację symbolicznie. Okrąg numer jeden ma środek w punkcie A i promień długości trzy. Okrąg numer dwa ma mm, środek w punkcie B i promień długości m minus cztery. Więc możemy zapisać tak, że R jeden to się równa trzy i dodatkowo R dwa to się równa m minus cztery. Wiemy, że odległość między ich środkami jest równa siedem. No to dopisz tutaj, że odległość między środkami A B równa się siedem i mm, te dwa punkty tworzą tutaj odcinek, jak widzisz, o długości równej siedem. Następnie obok zapisz założenie dotyczące promienia numer dwa, ponieważ zobacz, tutaj pojawia się parametr, a my wiemy, że długości promieni muszą być liczbami dodatnimi. Dlatego zapiszemy, że m minus cztery jest dodatnie, czyli rozwiązując tą nierówność otrzymamy m większe od czwórki. Taką nierówność moglibyśmy też opisać przy pomocy przedziału. M należy do liczb od czwórki do plus nieskończoności. Następnie czytamy dalej polecenie i okazuje, że, <laughs> okazuje się, że chcemy wyznaczyć takie wartości tego parametru, dla których okręgi mają jeden punkt wspólny, czyli są styczne, tak? Mają punkt wspólny, czyli są styczne, mają punkt styczności. No to zaglądając do podręcznika są dwa typy położeń okręgu, w którym występuje słówko styczny. Jest okrąg styczny zewnętrznie i okrąg styczny wewnętrznie. Okręgi styczne zewnętrznie, może taką jedyneczką je oznaczę i w skrócie zapiszę O S Z, otrzymasz w momencie, kiedy będzie zachodziła taka równość. R jeden plus R dwa to się równa długość odcinka A B. Podstaw w miejsce R jeden trójkę, w miejsce R dwa m minus cztery, w miejsce A B siódemkę. trzy odjąć cztery to jest minus jeden. Minus jedynkę przenosisz na prawą stronę, po lewej stronie zostawiasz m, po prawej stronie otrzymasz plus osiem. siedem plus jeden to jest osiem. M jest równe osiem.
Następnie pod tym rozwiązaniem zapisz przedział z założenia. M należy do przedziału od czterech do plus nieskończoności. I wyznacz część wspólną z tych rozwiązań. Wspólnym rozwiązaniem będzie m równe osiem. Dla m równego osiem otrzymamy takie okręgi, które mają jeden punkt wspólny. Ale jeśli popatrzysz znowu do podręcznika, to masz jeszcze drugi przypadek, kiedy otrzymamy O S R, czyli okręgi styczne, e, przepraszam, O S W, czyli okręgi styczne wewnętrznie. I wtedy, żeby otrzymać takie dwa okręgi, musi zachodzić następujący warunek. Wartość bezwzględna z R jeden minus R dwa to się równa długość odcinka A B. Zobaczmy, co tutaj otrzymamy. R jeden to jest trzy, odjąć. R dwa to m minus cztery. To się równa siedem. Porządkujemy wyrażenie pod wartością bezwzględną i otrzymamy trzy minus minus cztery to jest siedem, odjąć m równa się siedem. Równanie z wartością bezwzględną przed nami. Musimy zapisać dwa przypadki. siedem minus m to się równa siedem lub siedem minus m to się równa minus siedem. Minus m zostawiam po lewej stronie, siódemkę przenoszę na prawą stronę, otrzymuję zero, m równa się zero. Tutaj minus m to się równa minus siedem minus siedem to jest minus czternaście, dzielę obustronnie równanie przez minus jeden i otrzymuję m równe czternaście. I teraz zobacz, m równe zero nie należy do założenia, nie należy do przedziału od czterech do plus nieskończoności. Natomiast m równa się czternaście należy do założenia. Ogólnie te dwa przypadki możesz też ująć w ten sposób, że tutaj dopisujesz przedział m należący od czterech do plus nieskończoności i wyznaczasz część wspólną. Część wspólna nie istnieje, czyli zbiór rozwiązań jest pusty. Natomiast tutaj, jak dopiszesz m należy do przedziału od czwórki do plus nieskończoności, to tutaj część wspólna istnieje i to jest m równe czternaście. M równa się czternaście, a zatem otrzymaliśmy dwa rozwiązania. M równa się osiem oraz m równe czternaście. No i tutaj pod spodem musisz zapisać odpowiedź. M należy do zbioru rozwiązań dwuelementowego i w tym zbiorze znajdują się liczby osiem i czternaście. Dla takiego m te dwa okręgi będą styczne zewnętrznie i styczne, może tak, będą miały punkt styczności. O, w ten sposób to ujmijmy. Rozwiązałem też kolejny przykład z tego zadania. To już będzie taki odcinek bonusowy dla osób wspierających ten kanał. Jeśli chcesz do nas dołączyć, to na ekranie końcowym znajdziesz link potrzebny do tego. W opisie pod tym rozwiązaniem też jest link. Myślę, że warto. Możesz wybrać dowolny próg wspierania i bardzo szybko staniesz się częścią tej elity, która rozwiązuje więcej zadań, więcej przykładów. Lepiej się uczymy, więcej takich mechanizmów poznajemy. No dalej będziemy rozwiązywali okręgi. Jakie to będą okręgi? Takie, które będą miały dwa punkty wspólne. No też ciekawe zadanie przed nami. Myślę, że jak poprosisz rodziców i pokażesz im ten kanał, to chętnie będą wspierali Twoją edukację, a zarazem też ten kanał.